Witajcie moi kochani, dzisiaj przychodzę do Was z komiksami pod tytułem Pośród lasu, z Kotem Rabina oraz z mega potężnym komiksem pod tytułem Katedra Otchłani. Pośród lasu. Jest to kolejny, czwarty tom z serii Hill House Comics. Dwie nastolatki budzą się w kinie. Po seansie, który, wszystko na to wskazuje, przespały. Jedna z nich ma co do tego wątpliwości. Wydaje jej się, że zostały przez ten czas wykorzystane. Tylko nic z tego nie pamiętają. Akcja komiksu toczy się w górniczym miasteczku, w którym od lat wydobywało się węgiel. Z powodu pewnego wydarzenia cały węgiel znajdujący się pod ziemią się pali, a do miasteczka przez liczne szczeliny przedostaje się dym. Okoliczne lasy zamieszkują dziwne stworzenia oraz ludzie obdarci ze skóry. Miasteczko ukrywa pewną tajemnicę związaną z kopalnią i tajemniczymi stworzeniami z lasu. Obydwie dziewczyny, główne bohaterki tego komiksu, starają się rozwikłać tę zagadkę. Komiks pod względem fabularnym jest ciekawie napisany, mimo że można się niektórych rzeczy domyśleć, czytałam go z zainteresowaniem. Nie jest straszny, ani tym bardziej przerażający, ale ma fajny, mroczny klimat. Podczas lektury jesteśmy ciekawi, co się w tym miasteczku wydarzyło i co było tego wszystkiego przyczyną. Kreska jest ładna, utrzymana w ciemnej tonacji, co dobrze oddaje klimat toczącej się historii. Miło spędziłam czas przy jego lekturze i myślę, że mogę go polecić osobom lubiącym mroczne klimaty oraz stare, osnute magią tajemnice. Komiks kosztuje okładkowo sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, na gildii z trzydziestoprocentowym rabatem czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt. Polecam. Kot Rabina jest to wydanie zbiorcze zawierające tomy od pierwszego do piątego. Jak sam tytuł wskazuje, komiks ten jest o kocie rabina. Kot ten mówi i jest narratorem. Jest on bardzo inteligentny i spostrzegawczy. Obserwuje wszystko i wszystkich wokół i zdaje nam z tego relacje. Często dostrzega ludzkie przywary, z których szydzi i wytyka błędy, które bohaterowie popełniają. Ma w swoich uwagach rację, co czytelnik dostrzega i może to wywołać uśmiech na jego ustach. Często towarzyszy rabinowi albo jego córce, najczęściej chadza własnymi ścieżkami. Kreska jest raczej prosta i niezbyt szczegółowa, ale zdarzają się ładne kadry. Czcionka w dymkach jest stylizowana na odręczne pismo. Mi się ją z łatwością czytało, ale niektórym osobom może się nie spodobać i może mieć problemy z odszyfrowaniem liter.
Ta pozycja może być ciekawa dla, os- ciekawa dla osób interesujących się religią żydowską, Żydami i ich obyczajami. Mnie ten tytuł niesamowicie wynudził. W ogóle nie interesowały mnie przygody tego kota, ani rabina, ani jego córki. Czytałam i się męczyłam przy lekturze. Niestety to w ogóle nie są moje klimaty i mój egzemplarz idzie na sprzedaż. Komiks jest wydany w twardej oprawie, dużego formatu, kosztuje okładkowo sto dwadzieścia sześć złotych, na gildii z trzydziestoprocentowym rabatem kosztuje osiemdziesiąt osiem dwadzieścia. Nie polecam. Katedra Otchłani. Tom ten składa się z dwóch oryginalnie wydanych części, z Ewangelii z Ariatii oraz Gildii Asasynów. W komiksie przeplatają się dwa wątki. W jednym młoda i piękna, trochę zbyt seksistowska jak na mój gust, ex-krzyżaczka, jeśli mogę tak powiedzieć, Sinead, wykonuje niebezpieczne misje dla różnych osób, takie jak zabijanie innych, ochrona czy zdobywanie pewnych przedmiotów. Poznajemy także jej młodość i dowiadujemy się, jak trafiła do zakonu krzyżackiego, który ją szkolił, jak potoczyły się jej losy. Sinead musi wykraść pewną Ewangelię. Musi być ostrożna i przebiegła. Nie tylko ona chce ją dostać we własne ręce. Drugi wątek jest o młodym budowniczym, który wykonał piękną, monumentalną budowlę, za którą pewien mag nie chce mu zapłacić. Rzecz się dzieje w świecie, w którym północ i południe żyło we wiecznej wojnie. Bogom się to nie podobało i rozdzielili te dwie krainy potężnym urwiskiem. Proroctwo głosi o pojednaniu północy z południem i narodzinach Syna Bogów. Komiks jest niesamowicie ładnie zilustrowany. Są bardzo duże, szczegółowe, przepiękne ilustracje, od których trudno oderwać wzrok. Niektóre kadry są na dwie strony i ciężko jest odwrócić kolejną stronę. Bardzo ładnie autor narysował twarze, które dobrze oddają emocje targające bohaterami. Kreska jest bardzo dużym atutem tego komiksu. No jest ona po prostu bardzo ładna. Fabularnie jest to wciągająca historia tocząca się w dawnych czasach, gdzie są magowie, elfy, zakon krzyżacki, gildia asasynów i złodziei. Jesteśmy ciekawi, jak dalsze losy głównych bohaterów się potoczą. Czy się ze sobą spotkają? Ja myślę, że tak. Czy proroctwo się spełni? I czy północ z południem się zjednoczą? Jestem bardzo ciekawa dalszych losów bohaterów i z pewnością sięgnę po kolejny tom. Komiks jest wydany w twardej oprawie, jest bardzo dużego formatu. Okładkowo kosztuje osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a na gildii z dziesięcioprocentowym rabatem kosztuje osiemdziesiąt jeden złotych.
Bardzo serdecznie polecam. Moi kochani, to już wszystko, co mam Wam do powiedzenia na temat tych komiksów. Dziękuję za to, że razem spędziliśmy czas. Trzymajcie się cieplutko i do kolejnego zobaczenia. Hejka!